Siemaneczko, a dzisiaj lekcja pod tytułem Skracanie ułamków i ułamki. Ok, na początku sobie damy troszkę y, łatwiejszy przykład. I jak na razie on będzie ze skracania. I ok, w skracaniu musimy te dwie liczby skracać przez tą samą liczbę. No i tutaj, w tym przypadku, możemy obie liczby podzielić przez pięć. I zobaczmy. Tutaj dzielimy sobie piątkę przez pięć, to będzie jeden. A jeśli drugą liczbę byśmy podzielili przez pięć, otrzymamy trzy. Ok, mamy tutaj teraz taki przykładzik. Um, I ok, tutaj mamy przykład dziewięć dwudziestych siódmych i sprawdzamy sobie, przez co można jak największą liczbę podzielić te dwie liczby. Ym, czyli w tym przypadku tutaj y, dzielimy znowu przez liczbę znajdującą się w liczebniku, czyli w tym przypadku mamy tutaj dziewiątkę, czyli ym, dzielimy przez dziewięć, czyli dziewięć podzielić na dziewięć to oczywiście, że jeden. Teraz mamy ym, dwadzieścia siedem i jeśli dwadzieścia siedem sobie podzielimy przez dziewięć, to otrzymamy trzy. Ok, tutaj mamy ym, ułamek siedem czternastych i tutaj będziemy dzielić przez siedem, czyli tu znowu. Czyli chwilka dla Was zastanowienia nad tym działaniem. I ok. Teraz, jak już mówiłam, dzielimy przez siedem, czyli siedem gdzie podzielić na siedem, to oczywiście, że jest jeden. Teraz tutaj mamy czternastkę. Czternastkę dzielimy przez siedem i też można sobie zrobić takim działaniem, takim działaniem, że siedem plus siedem równa się czternaście. Czyli tutaj ile mamy siódemek? Jedna i druga. Czyli odpowiedź do ułamków jest bardzo potrzebna tabliczka mnożenia i dzielenia, więc trzeba ją sobie utrwalić lub bynajmniej znać troszkę. Tym razem zajmiemy się rozszerzaniem. I teraz tak o, mamy tutaj liczbę ułamek jedna druga. I teraz w mianowniku mamy tutaj dziesięć, czyli dwa razy ileś tam równa się dziesięć. Przez tą samą liczbę będziemy musieli pomnożyć pierwszą liczbę, czyli w tym przypadku y, jest to w liczniku liczba jeden. A więc tak, dwa razy, chwilka zastanowienia dla Was. Ok, dwa razy pięć daje nam dziesięć. Czyli mamy dwie piątki, czyli pięć, pięć to będzie dziesięć. I teraz u góry robimy tak samo, czyli razy pięć. Czyli jeden razy pięć to mamy pięć. Czyli z rozszerzania końcowo wyszedł nam ułamek pięćdziesiątych. Dobra, mamy tutaj ułamek siedemdziesiątych, choć nie do końca widać tą siódemkę. Ale okej. Teraz tutaj w mianowniku mamy trzydzieści, a więc sprawdzamy, ile było trzeba pomnożyć liczbę dziewięć, aby wyszło trzydzieści. Chwilka zastanowienia dla Was. Ok. Trzeba tutaj przez trzy, bo dziesięć razy trzy Daje nam trzydzieści. I tutaj mamy tak samo, czyli siedem razy trzy, tym razem w tym przypadku daje nam dwadzieścia jeden. I tutaj mówię, tu jest bardzo ważna tabliczka mnożenia i dzielenia. W tym przypadku końcowo nam wyszło dwadzieścia jeden trzydziestych. Usuwamy. I teraz zrobimy sobie może przykład, żeby doprowadzić do nieskracalnej formy. W tym przypadku mamy działanie cztery szóste. I okej. Przez ile można podzielić czwórkę i również szóstkę? Można podzielić przez dwa, czyli czwórka podzielić na dwa daje nam dwa, a szóstka podzielić na dwa daje nam trzy. Tutaj już nie można skrócić tych dwóch liczb o większą liczbę, dlatego to jest już forma nieskracalna. Mamy następny przykład. I teraz tak o, znowu musimy to doprowadzić do y, jak najkrótszej wersji. I robimy w ten sposób, że pierw zajmiemy się liczbą sto dwadzieścia osiem. Dzielimy sobie sto dwadzieścia osiem na pół. Chwila dla Was. Tak o, robimy sześćdziesiąt cztery plus sześćdziesiąt cztery. I dodajemy sobie cztery plus cztery, mamy osiem. I tutaj już się to nam zgadza. Teraz sześć plus sześć to jest dwanaście. Mamy dwanaście, czyli będzie sto dwadzieścia osiem. Więc tu będzie sześćdziesiąt cztery, a szesnaście podzielić na pół to osiem, bo osiem plus osiem to szesnaście, czyli piszemy osiem. Ale czy to jest forma, której nie da już się skrócić? Nie. Można tu jeszcze skrócić na pół, a więc osiem na pół to cztery, sześćdziesiąt cztery na pół to trzydzieści dwa i to jest nasza liczba, ułamek, ale czy jej też już się nie da skrócić? Da się, ponieważ cztery na pół to dwa i mamy trzydzieści dwa na pół, czyli mamy dwie szesnaste. Ale czy ułamek dwie szesnaste nie da się już skrócić? Niby na pierwszy rzut oka nie. A jednak dwa podzielić na dwa to jest jeden. A szesnaście na pół to jest osiem. I tutaj mamy nasz końcowy ułamek. Dobra, teraz mamy nowy przykład, podobny, ale tutaj y, zamiast szesnastki mamy osiemnastkę. Więc tak, pierw sobie sprawdzimy. Osiemnastka na pół to dziewięć, a sto dwadzieścia osiem na pół to tak jak wtedy sześćdziesiąt cztery. Czyli to jest nasz końcowy ułamek. I wiem, że nie wszystkie osoby zrozumieją po tym filmiku ułamki, dlatego tutaj zadania, które trzeba lub można, jeśli chcecie zrobić, zdobyć dobrą ocenę, to trzeba je zrobić. Przed tym, gdy wyświetlę te zadania, chciałam jeszcze powiedzieć, że wszystkich tutaj ułamków nie było, bo jeszcze są zwykłe ułamki i ich na moim filmiku nie było, więc trzeba też zobaczyć właśnie inny film, a nie tylko ten mój. Mamy tutaj wszystkie zadania, które powinno się zrobić po obejrzeniu tego filmu, aby poćwiczyć ułamki i sobie utrwalić. To na tyle z tego filmu. Pa, pa!